Grażyna Cur, pianista. Piękny, młody, o niezwykłej urodzie, wysublimowany, ale wzrok groźny, ciało jakby ze stali, dotyk mrożny. I nagle zasiadł do pianina. Na klawiaturze ręce złożył. Nastała cisza. Uderzył palcami w klawisze, jakby chciał roztrzaskać tą ciszę. I już grać zaczyna. Melodia smutna, a on gra jak zaczarowany. W tej muzyce jest rozkochany. Przed oczami przemykają dźwięki nut i lecą gdzieś w przestworza. W tej gorącej temperaturze osiągnął swoje spełnienie. Dalej grał. Od tonów niskich do bardzo wysokich. W tym koncercie oddał uwielbienie, miłość, cierpienie, żałość, radość i strapienie. Związał wszystko w jedną całość i powstał utwór urodziwy. Samba, rumba, walc, tango, sama nie wiem, a ja wpatrzona w niego trwam w zachwycie. Czekam na więcej, na bis.
Czytał Bogdan Dmowski.